Dzisiaj Wam pokażę, co należy zrobić w momencie, kiedy w samochodzie w, w E-klasie dwieście dwanaście, w C-klasie dwieście cztery po włożeniu kluczyka nic się nie dzieje. Już wkładam kluczyk, przekręcam, zapłon się nie włącza, żadnej reakcji. Typowa usterka, zablokowany rygiel, uszkodzony albo silniczek, albo padła elektronika. Jest to stały numer w tych samochodach. Pokażę Wam, co należy zrobić, żeby pozbyć się tego problemu raz na zawsze. Zamontujemy tu emulator. Sprzęt przygotowany. Jest podpięty pod O B D, jest podpięty, kluczyk w stacyjce. Dobra, odpalamy program, odczytujemy stacyjkę. Stacyjka odczytana. Zapisujemy dane. Chwilę muszę utworzyć katalog. Zapisujemy plik. Przechodzimy do wygenerowania hasła. Tutaj będzie wymagane kilkukrotne wyciągnięcie i włożenie kluczyka. Program nas pyta, czy mamy kluczyk, który działa w stacyjce. Tutaj też jest opcja bez, żeby zrobić to bez kluczyka. Jeżeli wszystkie kluczyki są zagubione, my kluczyk posiadamy, zbieramy dane. Kluczyk w stacyjce, OK. Prosi, żeby przełożyć kluczyk do urządzenia. Wkładamy, potwierdzamy. Jak widać, to będzie trwało jakąś chwilę. Zapauzuję. Odczyt doszedł do końca. Znowu wkładamy kluczyk do stacyjki. OK. Wyciągamy kluczyk. Klikamy OK. Wkładamy kluczyk.
Wyciągamy kluczyk. Wkładamy kluczyk. Wkładamy do programatora. Zapisujemy plik, który posłuży nam do wygenerowania hasła do tej stacyjki. Pozostajemy w tej samej zakładce, nic tutaj nie zmieniamy. Wysyłamy plik, który przed chwilą nam się utworzył, na serwer. Jest to ten plik. Ja już go wysłałem, nie będę wysyłał go jeszcze raz, żeby nie pobrało mi kredytów. Wysyłamy i czekamy na odpowiedź. Dane zostały wysłane na serwer. Teraz klikniemy, żeby pobrało nam hasło do stacyjki. To chwilę potrwa. O, przyszło. Password. OK. Kopiujemy i działamy dalej. Teraz przygotujemy plik z danymi ze stacyjki. Odczytamy sobie stacyjkę raz jeszcze. Odczytało. Wklejamy password. Generujemy kolejne hasło. To też chwilę potrwa. Zastopuję to na chwilę. Hasło wygenerowane. Zapisujemy dane. Emulator mam już zaprogramowany, niestety nie, nie nagrało mi się to. Pokażę, jak to wygląda. Do sprzętu podłączamy taki adapter. Tu jest, tu jest ten emulator, który zastąpi nam rygiel. Procedura wygląda tak, że przechodzimy do zakładki E L V. Otwieramy plik wygenerowany tam z tymi wszystkimi hasłami. Robimy OK. Pojawiają nam się wszystkie dane. Wybieramy stacyjkę, czy tam, znaczy wybieramy model samochodu. Klikamy, klikamy w write. Trwa to dosłownie sekundę. Program jest wysyłany do tego emulatora. Emulator za chwilę podłączę do samochodu zamiast rygla.
Tak wygląda oryginalny rygiel, już wycięty z auta. Tak wygląda emulator. Podpinamy i powinno wszystko działać. Emulator podpięty. Wkładamy kluczyk. Słyszymy trzask, nawet ma imitację takiego przesuwania się silniczka. Przekręcamy. Wszystko działa. Problem z, problem rozwiązany na wieki.